Te pierwsze sekundy rozmowy telefonicznej. To jest moment prawdy. To właśnie one najczęściej decydują, czy w ogóle dojdzie do jakiejkolwiek rozmowy. Wielu sprzedawców rozbija się o ten mur. Dzisiaj zobaczymy, jak go zburzyć i zamienić te krytyczne chwile w skuteczne nawiązanie kontaktu. No właśnie, to jest to. Autentyczna, niemal bolesna reakcja klienta na kolejny, niechcany telefon. Ta frustracja, to westchnienie, dźwięk, który w świecie sprzedaży telefonicznej jest, no cóż, aż za dobrze znany. I to jest pytanie za $1 000 000, prawda? Skoro ta reakcja jest w zasadzie automatyczna, to jak ją obejść? Jak sprawić, żeby ktoś, kto już mentalnie odkłada słuchawkę, jednak na chwilę się zatrzymał i posłuchał? Okazuje się, że jest na to całkiem sprytna metoda. Jak więc brzmi to rozwiązanie? Autor materiału, na którym bazujemy, nazywa to cholernie mocnym otwarciem. I to nie jest po prostu jakiś tam skrypt. To cała przemyślana strategia, która ma za zadanie kompletnie odmienić te pierwsze kluczowe sekundy rozmowy. Chodzi tu o coś znacznie głębszego niż miłe dzień dobry. Kluczem jest błyskawiczne zbudowanie swojego autorytetu i zaintrygowanie rozmówcy do tego stopnia, żeby dał nam kredyt zaufania i kolejne cenne sekundy uwagi.
I to jest w zasadzie sedno sprawy. Nie chodzi o to, żeby coś wcisnąć, ale żeby w ogóle otworzyć drzwi do rozmowy. Celem jest znalezienie tego jednego idealnie skrojonego zdania, które sprawi, że po drugiej stronie pojawi się myśl: okej, chwila, to brzmi inaczej, posłucham.
No dobrze, to od czego zaczynamy? Od absolutnego fundamentu, od zbudowania autorytetu. Bez tego jesteśmy tylko kolejnym anonimowym głosem w słuchawce, który czegoś chce. Zastanówmy się nad tym przez chwilę. Dzwoni telefon, a po drugiej stronie przedstawia się prezes bardzo znanej firmy. Kto by się rozłączył? No nikt. Każdy z nas słuchałby z pełnym skupieniem. Właśnie to jest siła autorytetu i to jest efekt, do którego dążymy. A tutaj widać tę różnicę jak na dłoni. Zobaczmy, słowa takie jak handlowiec czy specjalista do spraw sprzedaży to dla klienta czerwona flaga. Od razu włącza się alarm. Aha, sprzedaż. A teraz spójrzmy na prawą stronę. Formuła oparta na konkretnych dokonaniach, jak odpowiedzialny za rozwój 1000 firm, buduje natychmiastowy szacunek. To pokazuje realną wartość.
Warto pamiętać o jednej kluczowej rzeczy. Nikt nie wie, że pomogliśmy już setkom firm. Nikt nie domyśli się, że jesteśmy ekspertami. To nasza odpowiedzialność, żeby w jednym krótkim, ale mocnym zdaniu to zakomunikować od razu na starcie.
Dobrze, mamy już zbudowany autorytet. Co dalej? Drugi, równie ważny krok, musimy podać konkretny i, co najważniejsze, interesujący dla klienta powód, dla którego w ogóle dzwonimy.
To zdanie to w zasadzie cała filozofia. Trzeba kompletnie przestawić swoje myślenie. Przestać myśleć o sobie, o swojej ofercie, a zacząć myśleć wyłącznie o tym, co klient może zyskać. Cała komunikacja musi być skoncentrowana na jego korzyści.
A tu kolejne przykłady. Spójrzmy na lewą stronę. Brzmi niepewnie, prawda? Prawie jak prośba o uwagę. A teraz prawa strona. Jest bezpośrednia, pewna siebie. Sugeruje, że mamy do przekazania coś konkretnego i ważnego.
I wiecie co? Nic nie działa lepiej niż konkrety. Wyobraźmy sobie, że mówimy: dzwonię, ponieważ jeden z naszych produktów sprzedaje się o i tu pada konkretna liczba. Na przykład 15% lepiej niż jego odpowiedniki. Taka informacja od razu przykuwa uwagę, bo jest mierzalna.
Mamy tu jeszcze kilka pomysłów, kilka inspiracji z materiału źródłowego. Warto zauważyć, że każdy z tych powodów jest w 100% skoncentrowany na kliencie. Mówi o nowościach, o których może jeszcze nie wiedzieć, o ofercie skrojonej specjalnie dla niego, albo, co najważniejsze, o pieniądzach.
No dobrze, mamy więc autorytet i mamy przekonujący powód. Pora połączyć te dwa elementy w jedną naprawdę skuteczną całość. Zobaczmy, jak to powinno wyglądać w praktyce.
Ta struktura jest genialna w swojej prostocie. Najpierw podajemy korzyść, żeby złapać uwagę. Potem przedstawiamy się z autorytetem, żeby tę uwagę utrzymać. A na koniec robimy coś kompletnie zaskakującego. Oddajemy kontrolę nad rozmową.
I oto mamy gotowy szablon. Zaczyna się od mocnego uderzenia. Informujemy o konkretnej stracie, której można uniknąć. Zaraz potem pada przedstawienie, które buduje autorytet. A na sam koniec to jedno kluczowe pytanie, które całkowicie zmienia dynamikę rozmowy.
I to jest właśnie ten psychologiczny majstersztyk. Zastanówmy się. Standardowe pytanie, czy ma pan chwilę, wręcz prosi się o odpowiedź nie, nie mam. A tutaj odwracamy sytuację. Pytając, czy to zły moment, sprawiamy, że najłatwiejszą i najbardziej naturalną odpowiedzią jest nie, nie jest zły. To daje zielone światło do rozmowy, a co najważniejsze, daje rozmówcy poczucie, że to on decyduje.
Dobrze, podsumujmy to wszystko. Zbierzmy w całość ten przepis na otwarcie, które naprawdę działa i pozwala przebić się przez ten pierwszy, najtrudniejszy mur niechęci.
Cała magia sprowadza się do tych trzech prostych kroków. Po pierwsze, autorytet, żeby wzbudzić szacunek. Po drugie, przekonujący powód, żeby wzbudzić ciekawość. I po trzecie, oddanie kontroli, żeby obniżyć opór. Proste, logiczne i niezwykle uniwersalne.
Oczywiście, bądźmy realistami. Nie istnieje jedno magiczne zdanie, które zadziała na każdego i w każdej sytuacji. Kluczem jest praca, testowanie różnych wersji, dopasowywanie ich do swojej branży, do swojego produktu. To jest proces, ale inwestycja w ten proces zwraca się wielokrotnie. I na koniec zostawiam wszystkich z tym jednym pytaniem. Jak będzie brzmiało to jedno zdanie, które najlepiej opisze wartość, którą się wnosi? Jaki powód sprawi, że ten idealny klient zatrzyma się na chwilę i naprawdę zechce posłuchać? Odpowiedź na to pytanie może być początkiem zupełnie nowego rozdziału w skuteczności sprzedaży.